Pierwszy trening zaliczony, śniadanko zjedzone, a teraz wybieramy się na rafting. Dotarliśmy na miejsce, obsługa wyprawy wypakowuje sprzęt.
Ok, chicos, buenos días. Estamos para hacer rafting acá en el río Suárez. En el momento estamos en el río Fonce. Este río es un río nivel tres y unos trescientos metros más adelante estamos en el río Suárez para hacer hoy la actividad. Eh, estamos acá en un lugar llamado Baraya. Vamos a navegar unos catorce kilómetros, duración dos horas, depende de situaciones en el río. Y terminamos en un sitio cerca que se llama La Charca. Que disfruten, chicos.
Teraz czeka nas zasłużona nagroda w formie świeżych owoców, sera z panelą, kurczaków, ziemniaczków i sandia, czyli arbuz. No, jak Dominika smakowało? Jedzonko? Czego zjadłaś najwięcej?
Piersi z kurczaka bez żyłek.
<laughs> Naprawdę? A ja ananasa.
Taki kawałek.
<laughs> Patrzcie, wszystkie ananasy pochłonąłem. I jeszcze czekam na to, żeby zawinąć te cukierki, bo to są e, miód z jakiejś lokalnej rośliny z mlekiem e, zmieszany. Nikt ich nie bierze, ja się jeszcze wstydzę, ale mam w planach, jak wszyscy pójdą, zrobić tak. Ła, boję! No Dominika powiedziała, że już niczego nie zje, ale ziemniaka sobie nie odmówi.
Ziemniaczki najlepsze.
Przerwa na browara w drodze do domu po pół godziny. Niektórych przycisnęło, musimy się zatrzymać, uzupełnić paliwo. W zasadzie wygląda na to, że każdego przycisnęło, albo pety, albo browary. Rafting to połączenie akwaparku ze sportem ekstremalnym. Adrenalina, wysiłek i bardzo dobra zabawa. Polecam Lisek Urwisek.